Witam was, widzowie, w tym odcinku. Poczekajcie, zniszczę rozdzielczość. Nie wiem, czy wiecie, ale A R K jest zbanowana, nie? Czyli coś, co mamy. A, e, prawdopodobnie to jest aktualnie najrzadszy item w całej grze, ponieważ go się nie da zdobyć normalnie. Z żadnej skrzynki i tak dalej. A my go mamy, więc co prawda nie jest może jakiś O P, ale jednak jest rzadki, nie? I witam was w tym odcinku z Fortnite'a. Mam nadzieję, że będzie wam się podobał. Zostawcie sobie jaka. Gramy Battle Royale, nie rankedy. I co? Ej, materiał wzięto od Zakrzaka. Zakrzak ty. On pokazał na odcinku tam błąd z A R-ką. Co? O! Za, za, weźmy sobie, weźmy tych najpierw i teraz ciebie. Dobra, dzięki. Pozdro. Weźmy najpierw to. Dobra. Medalik tam jest. Że chciałam wstawić, czy byście chcieli mieć taki itemek. I się w sumie podoba, nie? Potem jak go usunęli, to jest spoko nawet. Właśnie, czy to jest celownikiem D M R? No, jest. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta tą rączkę, nie? Ona dalej jest w ogóle. Spróbujmy zabić medalion. Ile mamy maca? No, nie za dużo, nie za mało. Fajnie, że widzimy strefę nową, która będzie. Uuu, w dodatku tutaj jest ten medalion. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Sorry widzowie, że tak słabo mi idzie, ale mam małe F P S, nie? Ustawmy czterdzieści. O. Kurde. Dobra. Nie wiem, nie da się... Sorry widzowie, ale to jest bardziej film taki, żeby wam pokazać ten bot, nie? Więc sorry widzowie, ale to już będzie koniec odcinka. To był bardziej taki pokazowy. Sorry, ale po prostu to jest za duże lagi i tak dalej, nie widzowie. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba i lajka i, i powiedzcie w komentarzach, czy będziecie grali F S I S Major, nie? Czy będziecie kwalifikować? Nie wiem. A, czekaj. To jest chyba... Czekaj. Mm. Bo ja nie wiem. Trzy. Aha, już grę. Dobra, znajdźmy jakieś pola. O! Zobaczmy. Kto tu jeszcze? Polak Comeback. Kolejny. Dinoś i Relku jakiś. Kolejny. Ty, Ri, ja i V Izaksi. Kolejny. To jest duo chyba. Nie wiem. O, kolejny. Raxi dziesięć i Wyrl coś. Y O, kolejny. Aha. Mhm, super. On był na trzy. O, nie, niżej. O, Raxi i Wyrl ten. O, kolejne. Darmy i Vexi. Ciekawe, czy będzie Seti. Egzakujas i coś. O, kolejne. Mm, ciekawe. Kol... Seti! Seti! Nie mogę. Kami i Seti, nie? A wy są jacyś losowi typy wyżej. Ciekawe, czy będzie Matek, nie? Albo Jacob. <laughs> Tutaj ci... Kubiks. To by było ciekawe. Kusmanda. Mm. O! Kolejni, kolejny. Kolejni, kolejni, kolejni.
Nie. Kolejni. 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 Tutaj kolejni. Tu kolejni. Tu kolejni. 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 I kolejni. Nikogo nie było, żadnych większych proplayerów poza Setim i Kamem. Co to wszystko. Wiecie do Discorda i tak dalej. Never.